Danuta Martyniuk nie gryzla się w pracy pielęgniarki onkologicznej. Danuta poznala Zenka Martyniuka w 1987 roku podczas majówki w Grabowcu. Zenek ponoć zakochał się w kobiecie od pierwszego wejrzenia. Para kilkukrotnie się rozstawala, głównie z powodu zazdrości. Ostatecznie stanęli jednak na ślubnym kobiercu. Sakramentalne tak powiedzieli sobie w kościele Matki Bozej z Góry Karmel w Bielsku Podlaskim. Na ich wesele przyszło ponad 250 gości 1 sierpnia 1989 roku na świat przyszedł syn Martyniuków, Daniel. Zobacz też, Danuta Martyniuk miała trzy powody, żeby schudnąć. Nam zdradza jakie, pomponik ekskluzywa. W rozmowie z naszym serwisem Danuta Martyniuk wyjawiła, co sadzi o zawodzie pielęgniarki. Żona wokalisty przez wiele lat sama pracowała w szpitalu onkologicznym. Według niej jest to praca bardzo ciężka, która wymaga poświęcenia. Danuta wyznała także, iż pielęgniarki powinny móc wcześniej przechodzić na emeryturę. Pielęgniarki powinny zarabiać dużo, bo to jest ogromne poświęcenie, nawet rodziny. Pracując w dyżurach, nie spędza się tych świat z rodzina i to jest naprawdę ciężka praca. Czasami pielęgniarka musi myśleć i za lekarza. Wykonuje te zlecenia lekarskie. Ja jak pracowałam na onkologii, to jest naprawdę ciężko. Ja uważam, że pielęgniarki tak jak policjanci powinny przechodzić wcześniej na emeryturę. Tak po 15 latach na emeryturę, bo to jest najcięższy zawód, jaki jest w Polsce, powiedziała nam Martyniuk. Danuta w dalszej rozmowie opowiedziała nam, jak wyglądała jej praca w szpitalu onkologicznym. Kobieta widziała wiele ludzkich tragedii. Według niej ten zawód może odbić się na psychice. Martyniuk na koniec zwróciła także uwagę na zarobki kobiet pracujących w szpitalach. Powiedziała nawet, ile pielęgniarki powinny zarabiać. Zetknęłam się z cierpieniem ludzi. Uświadomiłam sobie to, że trzeba się cieszyć tym, że ma się zdrowa rodzinę, bo naprawdę dużo tragedii widziałam. Umierale mamy małych dzieci. Ta pielęgniarka, widząc to, czuje takie wypalenie zawodowe, to siada po prostu na psychice. Według mnie pielęgniarka powinna przechodzić wcześniej na emeryturę. Jeśli jednak czuje się na silach i chce pracować dalej, no to proszę bardzo, ale to jest bardzo ciężki zawód. Pielęgniarki powinny zarabiać dużo więcej. Trudno mi powiedzieć, ile powinny zarabiać, ale myślę, że 10 tysięcy złotych, wyznała w rozmowie z nami Danuta Martyniuk.